Witam akwaryści, morscy zwłaszcza, przy kolejnej aktualizacji mojego zbiornika. Jak widać, wszystko dość ładnie tutaj rośnie. Wyostrzymy troszkę zoantusy. Jeden, który został, patyk nawet rośnie, ta akropora tutaj jakaś jedna jest. No i eufylię. Wszystko rośnie. Wszystko jest tak w miarę słabo napompowane, bo jest już noc. Lampy się powyłączały, przynajmniej ta Maxspecta teraz mam włożoną trochę inną zamienię, żeby czasu nie ustawiać w Maxspeccie od nowa. Cyrkulator wyłączony, no bo jak widać wody nie ma za dużo, bo już upuściłem. No i zasysa dość sprawnie i mocno powietrze, więc robi się dość tutaj, powiedzmy, tornado w środku. Więc jest wyłączony. Może zanim wkleję korale i dorobię sobie po prostu, yy, dorobię sobie po prostu wodę. Może coś się to jeszcze spompuje. Po prostu przełączę światło na niebieskie i tak to będzie coś może lepiej wyglądać. Tu mam dwa korale, już najprawdopodobniej ostatnie, bo ten zbiornik jest naprawdę już, można powiedzieć, obsadzony dość mocno. Wszystko zaczęło mi tu ładnie rosnąć, więc kupiłem sobie jeszcze dziś dwa korale, w sumie trzy. No ale zobaczymy. Dwa znam jakie są, trzeci to nie wiem co to jest, jakaś doczepeczka. Można powiedzieć, sprzedawca powiedział, że coś urosło, jak przyszło, więc jest to egzotyk z rafy, a więc zobaczymy jak będzie. Tu są moje dwa korale. Ten płaski, kwadratowy to jest Montipora Mystic Sunset Red, tylko polipy będzie miał blue. Tego teraz nie widać, może później będzie lepiej to widać, światło tu słabo siada. Ten większy taki kielich to jest Lobophylia, o ile dobrze czytam. No i to malutkie coś zielone, no to jest ten taki zwany przyrost, który tu y, urósł sobie sam, że tak powiem. Z rafy coś się przyczepiło, coś urosło. Najprawdopodobniej, jak to powiedział sprzedawca, może to być jakaś ładna goniopora. No ale dostałem go w gratisie, bo nie będzie go odczepiał. A więc przyklejamy to. Montipora pójdzie tutaj na górę, no bo tu jest taka największa dziura.
A ta lobopylia pójdzie gdzieś w to miejsce tutaj, wkleję sobie to tu, może trochę niżej, w to miejsce tutaj i zobaczymy, jak to wszystko będzie rosło. Zobaczymy, jak to wkleję, zanim wodę dorobię. Może jak włączę niebieskie światło, coś się to rozwinie, to to pokażę, a jak nie, no to na drugi dzień, jak już będzie tam powiedzmy w połowie dnia światło świeciło z lampy Maspekta, jak się to wszystko ładnie spompuje, no to dogram to. A więc ja szykuję się do wklejania i widzimy się niebawem. Na pierwszy rzut leci Montipora. Mam nadzieję, że ona się mi tu ładnie przyklei. Ten kamulec jest dość taki śliskawy. Dobra. Zostawimy tak. Trochę ją przygniotłem. Mam nadzieję, że nie padnie. No ale to wszystko zaraz się okaże. Jak będzie? No nie zaraz, tylko za parę dni. Miejmy nadzieję, że się przyjmie ładnie, bo jest naprawdę ładna. Zobaczymy w niebieskim świetle, jak ona wygląda. Jak ją przełączę za chwilę. Miejmy nadzieję, że będzie gites. Ok. Mierzymy się teraz z drugim wyzwaniem. Mam nadzieję, że mi to tu tak ładnie siądzie, jak ja chcę. I przyklei się to tam ładnie do tej skały. Sobie możemy dać to troszeczkę. Tak to brarerium tu i tak słabo rośnie. Nie wiem, czy to tak będzie siedzieć. Klej musi mocno stwardnąć. Jak ja to chcę tak wkleić. No, ale zobaczymy. No, czyszczenie szyb będzie bardzo uciążliwe. Jeszcze nie trzyma. Ciekawe, czy to tak będzie tu ładnie chciało siedzieć. Jak ja mam tu wizję. No chyba, że to oprę o ten kamień. O, coś w tym stylu. Ale do tamtego kamienia to nie będę przyklejał. No dobra. Mam nadzieję, że to jakoś będzie. Jest to troszkę oddalone. To jakby złapało, to powinno trzymać. No, podstawka niestety, no bo nic innego nie zrobię.
No okej. Podstawione jest. Miejmy nadzieję, że się będzie trzymać. To nie jest za bardzo kolorowy koralowiec, no ale myślę, że jakby tu porósł tą przestrzeń, to coś z tego będzie. A jak to wszystko będzie dorastać, to potem będę się tym martwił, że tak powiem, jak to będzie wyglądać, czy to się będzie mi między sobą parzyć. Jak coś, to będziemy to rozsadzać po całym, powiedzmy, akwarium. Mamy trochę z tyłu miejsca, więc jak coś, to będziemy to tam eksportować, że tak powiem. Zobaczymy, jak to wygląda w całości. Tarał, jest tu naprawdę sporo korali. Raz, dwa, trzy, cztery eufilie, dwa, powiedzmy, y, S P S-y, bo tu jest jakaś akropora, Montipora czy Montipora. Tu mamy y, tricolor papaję, jednego zoanthusa, kaulasterę, która no tu ładnie się rozrasta. Z góry może ciężko, o, jak widać rozgałęzia się dość mocno ten szkielet. Jak widać, parankora też się już tutaj dzieli. I co zauważyłem? Chyba ten koralowiec też, ta eufilia też się będzie dzielić, bo mordka się jej tak, no, no mordkę tylko jest, no. Teraz nie widać, bo jest w jeden stronie strumień, ale ona się dzieli, więc może zrobi się aktualizacja. No i tu jest ten ładny zielony odrościk. Idę robić wodę i zobaczymy, jak włączę niebieskie światło, jak się to yy, rozbarwi. O, jak widać, ładna czerwona montipora. Z góry będzie chyba bardziej czerwona. No i faluje. A to może wyłączę potem jeszcze filtr. Jak wleję wodę, ładnie się to rozbarwi. Reszta, o, jak widać, tutaj ładny zielony bawerium. Wszystko ładnie. Barankora też ładnie się rozrasta. Rikor. To jest papaja tricolor. No i ten jest też ładny. On jest pomarańczowo-niebieski, no ale niestety telefon w niebieskim świetle niestety nie za bardzo operuje. O, tu jest ta ładna akroporka, ten patyk zielony. Kolejny. On sobie tutaj, o, Monticora się już ładnie otwiera, więc może coś z tego będzie. Dobra, ja robię wodę. Zobaczymy, na ile się to yy, nam otworzy wszystko, spompuje. Za chwilę, zanim wleję wodę. A jak coś, to dogram jutro. Dobra, mamy dogrywkę kolejnego dnia. Jak widać, wszystkie koralowce już są ładnie Spompowane. Ładnie wszystko faluje. Nawet ta Montipora już też swoje te niebieskie polipki wypuszcza i jest ładnie. Parankora też ładnie, jak widać, się pompuje. Ja tu będę musiał zrobić taki mały zabieg, ale to przy następnym. Do odcięcia będzie ten tu mały odrost, z uwagi na to, że on jest schowany, nie świeci po nim światło i jak widać nie pompuje się. Tu jest jeden, z drugiej strony jest drugi, go tam chyba raczej ciężko będzie zobaczyć. Ale to są obecne i ja sobie gdzieś tu wkleję na którąś skałę. Zobaczymy, może to będzie rosło. I tu mam te dwa korale z góry, ten nawet tak ładnie wygląda. On tak będzie pomarańczowo-czerwony, no ale to wszystko się zobaczy, jak to będzie. No Montipora ładnie się otwiera. Piękny, czerwony z niebieskimi takimi małymi polipkami. Urośnie większa, to będzie większa. A więc tyle, jeśli chodzi o ten zbiorniczek. Raczej więcej tu już nic nie wsadzę, bo jak widać za wiele miejsca nie ma, więc teraz tylko czekać, aż wszystko po prostu urośnie. A miałem wam jeszcze tego pokazać. Nie wiadomo, czy to będzie tam widać, ale ta buźka się podziela, rozciąga się i będzie się dzielić. O, czyli będzie może rosła druga główka również u tej eufilii, a więc powiem, że eufilie w tym małym zbiorniczku jednak chyba rosną najładniej, jak i ta kaulastera. Nie wyostrzy, bo ona jest trochę jaśniejsza. Światło się odbija niestety. Żeby pokazać wam te główki, chyba że z bliska. O, o, z bliska jest troszeczkę ładniej, jak te główki już wyglądają. Ładnie. Szkielet się buduje, ona się tu dzieli na takie drzewko z dwoma koralami, ale zobaczymy, jak będzie. No i zobaczymy, czy ta akropora będzie rosła, bo ona sobie tu jest, jak widać, taki też ładny zielonkawy kolor, ma takie małe kwiatuszki, polipy. <clears throat> No więc tyle w tym filmie. Jeśli się podobało, oczywiście zachęcam do subskrypcji, łapeczki w górę i oglądania.